Dziś nasza szkoła, czyli Publiczna Szkoła Podstawowa nr 4 imienia Tadeusza Kościuszki, nie posiada nowoczesnej pracowni ekologicznej. Środki z projektu Ekopracownie Zielone Serce Szkoły są dla nas ogromną szansą na powstanie miejsca, w którym uczniowie za pomocą najnowocześniejszych pomocy dydaktycznych będą poszerzać swoją wiedzę. Wierzymy, że zawarte we wniosku nasze dotychczasowe akcje ekologiczne i szerokie doświadczenie kadry pedagogicznej pozwolą nam wspólnie stworzyć wymarzoną salę lekcyjną. O tym, że mamy głowę pełną pomysłów i zapał do pracy, świadczy bogaty harmonogram działań zawarty we wniosku.
Witamy w naszej pracowni przyrodniczej. Gdybyśmy miały pracownię przyrodniczą,
Mogłybyśmy być jak Mikołaj Kopernik.
Mogłybyśmy odkrywać świat, pojechać do Azji, Afryki.
To byłoby ekstra!
Mogłybyśmy robić różne doświadczenia. Moglibyśmy robić więcej takich domków dla owadów.
Mamy tyle pomysłów.
Czy pomożecie nam zrealizować nasze marzenia? Prosimy!